Dzisiaj mogę Wam zaprezentować prawdziwy mokry sen kamperowców. DYU T1 ma prawie wszystko, czego im trzeba. Czyli składana rama, niska waga, niewielki rozmiar oraz manetka gazu. O! I to wszystko za jedyne 4000 zł. Na pierwszy rzut oka moją uwagę zwróciły trzy rzeczy. Po pierwsze, ta składana rama ze wpół zintegrowaną baterią z tyłu jest naprawdę fikuśna i według mnie w ładnym kolorze. Po drugie, co to są za koła? No śmigło helikoptera, gwiazda Mercedesa. Czemu oni coś dali takiego? Może żeby pasowało stylistycznie do tej fikuśnej ramy. Kto wie. A po trzecie, to ten rower zapowiada się na całkiem fajny sprzęcik do krótkich wycieczek wokół jeziorka, także czas to przetestować. Na początek jedna z najważniejszych rzeczy dla ludzi, którzy jeżdżą kamperami, czyli ruszanie. Tacy ludzie nie są przeważnie w najbardziej aktywnym trybie życia, także dla nich jest ważne, żeby po prostu można ruszyć bezproblemowo. I tak można to zrobić przy użyciu akceleratora. Druga opcja też nie powinna być zbyt męcząca, ponieważ tutaj w suporcie mamy czujnik nacisku na korbę, więc po naciśnięciu ten silnik powinien od razu wspomagać. Natomiast w rzeczywistości on tak pomaga dopiero po pierwszym, może drugim naciśnięciu na korbę. Z tym czujnikiem nacisku ma się bardziej wrażenie, jakby się jechało na rowerze z silnikiem centralnym, a nie w tylnym kole. A główne zadanie według mnie tego czujnika w tym rowerze jest takie, żeby to zużycie baterii nie było takie duże jak przeważnie w tego typu rowerach elektrycznych, które nieważne z jaką mocą naciskacie na pedały, on zawsze po prostu przyspiesza i jedzie tak samo te 25 km na godzinę. Jeśli chodzi o prędkość maksymalną, to jadąc tym rowerem takim normalnym tempem, nie żeby naciskać jakoś mocno na te pedały, tylko tak no rekreacyjnie, na ile pozwala sylwetka na tym rowerze, to średnia prędkość jazdy właśnie w takim trybie to około 16-17 km na godzinę. Dyu na swojej stronie podaje, że średnia prędkość jazdy na tym rowerze to 20 km na godzinę, więc może po prostu ja jestem tutaj wolny, natomiast według mnie przełożenia na tym rowerze nie pozwalają na więcej. Z tyłu najmniejsza zębatka na wolnobiegu ma 14 zębów, a z przodu blat ma jedynie 44 zęby. Taki układ nie jest w stanie wygenerować wyższych prędkości podczas pedałowania w rekreacyjnym tempie. Oczywiście dopiero po wciśnięciu akceleratora gazu można tutaj pojechać szybciej, czyli około te 25 km na godzinę. No ale wiadomo, zużycie baterii wtedy drastycznie wzrasta. Celem dzisiejszej wycieczki jest jeziorko pod Warszawą, nad którym jest właśnie pole kempingowe. W jedną stronę mam 15 km do pokonania, więc wyjeżdżam z rozkopanej Warszawy, żeby zaczerpnąć trochę czystego powietrza. DYU T1 potrafi podjeżdżać pod wzniesienia o kącie nachylenia do 15 stopni, więc miejskie podjazdy nie stanowią wyzwania.
Co więcej, nawet się na nich nie zmęczycie. Jeśli jesteście z tych lżejszych, to podjedziecie pod górkę przy użyciu samej manetki. Bateria w tym rowerze w sumie nie jest duża, bo ma tylko 10 amperogodzin i pozwoli na przejechanie 50 km. Ja dzisiaj mam do pokonania te 30, dlatego <laughs> nie mogę sobie pozwolić praktycznie na jazdę na akceleratorze, tylko mogę pedałować jadąc te 16-17 km na godzinę. Oczywiście, jak widzicie, pewnie tą baterię można po prostu wyciągnąć i sobie naładować poza rowerem. Jest jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o poziom baterii. Nie wiadomo tak właściwie, na ile ona jest naładowana. No są trzy kropki, czyli jak pierwsza zniknie, to 33% baterii znika. Potem nie wiecie ile, a jak zostanie Wam jedna kreska, to może to być 33% Wam zostanie, albo 10, albo 5. Zdecydowanie takiego wskaźnika tutaj brakuje. Na wygodną jazdę na tym rowerze ma wpływ kilka czynników, na przykład wielkość kół, które mają 20 cali i grubość opony 2,125. Nie za cienka opona rekompensuje trochę brak amortyzacji. Oczywiście wyboje i dziury są odczuwalne i lepiej nie podjeżdżać pod krawężniki bez podnoszenia tyłka. Brak amortyzacji ma oczywiście na celu redukcję wagi dla wspomnianych wcześniej 23 kg i przy okazji redukcję ceny. Żeby rowerzyście było trochę wygodniej, w rowerze zamontowana jest sztyca podsiodłowa z amortyzacją i dosyć miękkie siodełko. Rower w niezbyt trudnym terenie też daje radę. Najważniejsza chyba jest jednak pozycja na tym rowerze jazdy. Jest ona taka, że większość ciężaru swojego kładziecie jednak na pośladki. Tyłek boli mnie już po przejechaniu 13 km. Ja mam 183 cm wzrostu i według mnie ten rower jest już na mnie za mały. Najlepiej, żeby kupowała go osoba, która ma wzrostu około 170-175 cm, ale to już jest maks. Komfortowo też będzie dla osoby, która ma 150-160 cm wzrostu. Po przejechanych 18 km wreszcie dojechałem. Chyba jeszcze nie ma pogody na kemping. Za bezpieczną jazdę przede wszystkim odpowiadają hamulce. Tutaj mamy tarczowe, mechaniczne, które przy mojej wadze 77 kg są jak najbardziej wystarczające. Dopuszczalna waga jednak użytkownika tego roweru to aż 120 kg i jeśli tyle ważysz i chcesz zjeżdżać z alpejskich zjazdów na tych hamulcach, to ja bym uważał. Fajnie, że dołączyli też dwie lampki. Tylnia jest zasilana po prostu z baterii, a przednia z akumulatora głównego. Na kierownicy mieści się też uroczy dzwoneczek. Po tych 18 kilometrach nadal mamy trzy kreski naładowania, trzy kropki, więc podejmę ryzyko i będę próbował wracać tylko na manetce, już nie pedałując 25 km na godzinę. Można powiedzieć, że jazda tylko na manetce była dosyć odważnym posunięciem. Już po 500 metrach zniknęła jedna kropka wskaźnika naładowania. Jazda pomimo drogi pod wiatr szła za to dużo sprawniej niż jak pedałowałem. Rower bez problemu jechał te 25 km na godzinę, a jeśli się zastanawiacie, czy można jeszcze szybciej, to nie znalazłem info, jak odblokować silnik. Po 6 kolejnych kilometrach zniknęła kolejna kropka, więc żeby dojechać do mieszkania, musiałem wrócić do pedałowania. Po przejechaniu już prawie 30 km nie byłem zmęczony jazdą jak ci ludzie cisnący pod górkę. Pomimo lekkiego bólu tyłka i za małej ramy jechało mi się dobrze i nic w rowerze mnie nie wkurzało. Na koniec nie dość, że było pod wiatr, to jeszcze deszcz zaczął padać. Oczywiście rower jest obojętny na deszcz, ale nie mój sprzęt do nagrywania, więc musiałem się schować do metra. Rower na szczęście jest na tyle lekki i poręczny, że znoszenie i wnoszenie go po schodach nie przysporzyło mi specjalnie kłopotów, a niewielki rozmiar DYU T1 nie przeszkadza w manewrowaniu między ludźmi i ciasnymi zakrętami wewnątrz środków transportu. No i jak widzicie, po 27 km nadal mam dwie kreski baterii. Głównie na tym rowerze pedałowałem, ale to i tak jest niezły wynik, bo jest szansa, że te 50 naprawdę się przejedzie.
Podsumowując, na pewno ten rower jest konkurencyjny w swojej kategorii. Zaskoczył mnie na plus swoim zasięgiem. Oczywiście prędkość nie była wtedy za duża, bo jechałem ze średnią prędkością 17 km na godzinę. Można oczywiście szybciej dzięki akceleratorowi. Na plus według mnie będzie tutaj jakość wykończenia. Kwestia sporna to jest jeszcze trwałość niektórych elementów, jak na przykład te koła, co jeśli się pogną, czy w ogóle się gną takie koła, to będzie trzeba je wymienić, bo już ciężko będzie naprostować. Ale wiadomo, jest to rower za 4000 zł, więc tutaj muszą być jakieś kompromisy. Może ten rower kosztować mniej, jeśli skorzystacie na przykład z mojego kodu rabatowego. Macie link poniżej w opisie i właśnie ten kod. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym elektrycznym czwartku.